Czasem los stawia na naszej drodze ludzi, których nie widzieliśmy od lat. I czasem to właśnie oni przypominają nam, kim naprawdę jesteśmy. To historia o przyjaźni, która przetrwała czas, przeciwności i ciszę ulicy. Historia Wojciecha Szczęsnego i Adama, przyjaciela z dzieciństwa, którego życie potoczyło się zupełnie inaczej. Ale to, co zrobił Wojciech, udowodniło, że w świecie pełnym obojętności nadal można być człowiekiem. Warszawa była szara tego dnia. Niebo zasnute grubymi chmurami wisiało nisko nad dachami kamienic, a chłodny wiatr przemykał ulicami, unosząc liście i reklamówki. Wojciech Szczęsny szedł powoli chodnikiem wzdłuż Alej Jerozolimskich. Miał wolny dzień, rzadką okazję, by poczuć zwykłe miasto, bez fleszy, bez kamer, bez napięcia meczowego. Minął kilka kawiarni, przystanek autobusowy, grupkę młodzieży z plecakami. Wszystko wydawało się takie codzienne, ale zaraz potem jego krok zwolnił. Coś przykuło jego uwagę. Przy wejściu do stacji metra, na zimnych betonowych schodach, siedział mężczyzna. Z długą brodą, w starej kurtce, z postrzępionym rękawem, obok niego kartonowy kubek z kilkoma monetami. W rękach trzymał książkę bez okładki. Nie żebrał. Po prostu siedział. Cichy, niemal niezauważalny w chaosie miasta. Wojciech przeszedł kilka kroków i nagle się zatrzymał. Spojrzał jeszcze raz. Coś w oczach tego mężczyzny, to spojrzenie. Serce zabiło mu mocniej. Przez ułamek sekundy nie był już piłkarzem, celebrytą ani dorosłym mężczyzną. Był znowu dzieckiem, na szkolnym boisku, rzucającym piłkę do kolegi, który zawsze pierwszy biegł do bramki. Adam? Wymówił cicho, prawie nie dowierzając. Bezdomny uniósł głowę. Zmarszczki wokół oczu pogłębiły się, a jego twarz wyrażała konsternację. Przez kilka sekund patrzyli na siebie w ciszy, a potem uśmiech. Ledwo dostrzegalny, niepewny, ale znajomy. Wojtek, zapytał mężczyzna, jakby sprawdzał, czy to tylko złudzenie. To naprawdę ty, powiedział Szczęsny, siadając powoli obok niego na schodku, nie zważając na spojrzenia przechodniów. Minęło ile? 20 lat? Adam zaśmiał się cicho, smutno.
21 inne życie. Zapadła długa cisza. Tylko dźwięki metra w oddali i gwar uliczny przypominały, że świat wciąż pędzi dalej. Ale dla nich czas na chwilę stanął. Co się stało, Adam? Zapytał Wojciech cicho, z prawdziwym bólem w głosie. Mężczyzna spuścił wzrok. Życie. Praca, której nie było. Kredyty. Choroba matki. Alkohol. Potem już tylko schody w dół. Aż w końcu przestajesz wierzyć, że można zawrócić. Wojciech czuł, jak ściska go w gardle. Przed nim siedział człowiek, z którym dzielił dzieciństwo. Człowiek, który kiedyś bronił go przed starszymi chłopakami na podwórku, który dzielił z nim kanapki i marzenia o wielkiej przyszłości. A teraz był tu, sam, na ulicy. I wtedy podjął decyzję. Wojciech nie potrafił odejść. Mógł wrzucić do kubka banknot i ruszyć dalej. Tak zrobiłby każdy inny. Ale coś w sercu mu nie pozwalało. Patrzył na Adama i czuł, jak wracają obrazy z dawnych lat. Wspólne mecze na boisku, nocne rozmowy o przyszłości, śmiech na szkolnych korytarzach. Jak to możliwe, że życie rozrzuciło ich tak daleko? Adam, masz gdzie spać? Zapytał cicho. Mężczyzna wzruszył ramionami. Czasem w noclegowni, czasem pod mostem. Różnie. Zależy, czy zdążę przed zamknięciem. A jadłeś coś dzisiaj? Adam spojrzał na niego z lekkim zawstydzeniem. Nie jestem głodny, ale nie powiem, że nie przydałby się ciepły posiłek. Chodź, powiedział Wojtek, wstając. Idziemy coś zjeść. Pogadamy. Adam zawahał się. Ludzie będą się gapić. Ty jesteś znany. Nie obchodzi mnie, kto się gapi, odpowiedział twardo Szczęsny. Obchodzi mnie, że mój przyjaciel siedzi na ulicy, a ja mam możliwość mu pomóc. Kilka minut później siedzieli w małej restauracji niedaleko Nowego Światu. Wojciech zamówił rosół schabowego z ziemniakami i herbatę z cytryną. Prosto, ciepło, domowo. Adam jadł powoli, jakby nie chciał pokazać, że jest głodny, ale jego dłonie drżały lekko od chłodu i wyczerpania.
Nie wiem, co powiedzieć, zaczął w końcu. Nie musisz mówić nic, przerwał mu Wojtek. Ale jeśli pozwolisz, chciałbym spróbować ci pomóc. Adam spojrzał na niego ostrożnie. Wojtek, ja już nie wierzę w odbudowę. Próbowałem. Nikt nie chce zatrudnić bezdomnego bez adresu, bez dokumentów, bez historii pracy. Wszystko się zamyka. To system, z którego się nie wychodzi. A jeśli ja otworzę dla ciebie te drzwi? Myślisz, że pieniądze załatwią wszystko? Nie. Ale wiem, że czasem najważniejsze to mieć obok kogoś, kto cię jeszcze pamięta z czasów, zanim wszystko się posypało. Adam spuścił głowę. W jego oczach pojawiła się łza, którą szybko otarł rękawem starej kurtki. Chcesz pomóc? Ale ja nie wiem, czy zasługuję. To nie jest kwestia zasługi. To kwestia człowieczeństwa. Kolejne dni przyniosły więcej niż tylko ciepłe ubrania i czysty nocleg. Przyniosły ciszę, trudne rozmowy i pierwsze, nieśmiałe próby zbudowania czegoś od nowa. Wojciech odwiedzał Adama codziennie po treningach. Czasem przynosili kawę, czasem po prostu siedzieli w milczeniu na ławce przy schronisku, patrząc na ludzi przechodzących obok. Ale im dłużej rozmawiali, tym bardziej Wojciech czuł, że pod powierzchnią zmęczonego spojrzenia Adama kryje się coś więcej. Coś niewypowiedzianego. Coś, co przez lata trzymało go przy ziemi, jak niewidzialny ciężar, którego nie da się odłożyć. Pewnego wieczoru, gdy miasto zasypiało pod kołdrą listopadowej mgły, usiedli w małej świetlicy fundacji. W tle grało cicho radio, a światło z lampy tworzyło ciepłą, ale kameralną atmosferę. Wojtek, zaczął Adam niespodziewanie. Mogę ci coś powiedzieć? Jasne, zawsze możesz. Pamiętasz, jak mówiłem, że wszystko zaczęło się od choroby mamy? Tak. To nie do końca prawda. Wojciech spojrzał uważnie. Adam wziął głęboki oddech, jakby długo nosił w sobie ten ciężar. Kiedy miałem 20 parę lat, zacząłem pracę w firmie budowlanej. Nie było źle. Wypłaty na czas, ludzie normalni. Ale pewnego dnia zdarzył się wypadek. Kolega spadł z rusztowania, a ja Ja byłem wtedy odpowiedzialny za zabezpieczenie. Zginął? Tak. Na miejscu. Miał trójkę dzieci. I choć śledztwo wykazało, że to był nieszczęśliwy wypadek, ja nigdy sobie tego nie wybaczyłem. Firma mnie zwolniła. Ludzie zaczęli patrzeć na mnie jak na zabójcę. I wtedy zaczęło się sypać wszystko. Alkohol, samotność, wyrzuty sumienia. Nie miałem już siły walczyć o cokolwiek. Wojciech milczał. Nie próbował dawać pustych słów otuchy. Czuł, że żaden slogan typu „to nie twoja wina” nie ma sensu w tej chwili. Czasem prawdziwe współczucie to po prostu być obok, bez oceny. A wiesz, co było najgorsze? Ciągnął Adam, patrząc przed siebie. To, że zacząłem wierzyć, że moje życie już się skończyło. Że nie jestem nikim więcej jak tylko błędem, który trzeba przemilczeć. I dopiero teraz, siedząc tu z tobą, zaczynam zadawać sobie pytanie, czy naprawdę tak musi być? Wojciech poczuł, jak zaciska pięści pod stołem. Nie ze złości na Adama, ale na system, na świat, na wszystkich, którzy odwracają wzrok od takich historii. Adam, powiedział po chwili, to nie twoje życie się skończyło. To tylko rozdział, który był cholernie trudny. Ale każda książka ma więcej niż jeden rozdział. I ja wierzę, że twój następny będzie lepszy. Adam spojrzał na niego z niedowierzaniem. Jak ty to robisz, że nadal potrafisz wierzyć w ludzi? Bo kiedyś też ktoś wierzył we mnie. I może dlatego dzisiaj to ja mogę zrobić to samo dla ciebie. Kilka dni później, dzięki pomocy fundacji i kontaktom Wojciecha, udało się załatwić Adamowi tymczasowe miejsce w ośrodku reintegracyjnym. Nie była to luksusowa przestrzeń, ale miał łóżko, posiłki, opiekę terapeutyczną i, co najważniejsze, plan dnia. Rytm, którego brakowało mu od lat. Zaczęły się też rozmowy o pracy. Wojciech poruszył niebo i ziemię, dzwoniąc do znajomych właścicieli firm, pytając o staże, prace fizyczne, cokolwiek, co pozwoliłoby Adamowi poczuć, że jeszcze jest komuś potrzebny. Ale prawdziwa zmiana zaczęła się dopiero wtedy, gdy Adam po raz pierwszy poprosił sam, nie o pomoc, nie o jedzenie, ale o drugą szansę. To był wieczór, gdy spojrzał w lustro w ośrodku i powiedział do siebie na głos: już nie jestem tym samym człowiekiem, co kiedyś, ale może właśnie dlatego mam jeszcze coś do zrobienia.
Dzień był zimny, ale słoneczny. Jeden z tych poranków, kiedy Warszawa wygląda spokojniej niż zwykle. Powietrze było rześkie, a promienie słońca odbijały się od dachów kamienic i szyb tramwajów. Adam stał przed niewielkim budynkiem magazynu, w którym miał rozpocząć swoją pierwszą pracę od ponad dekady. Trzymał w dłoni termos z kawą, który dostał od Wojciecha rano, i wciąż nie mógł uwierzyć, że to się naprawdę dzieje. Jeszcze kilka tygodni temu spał pod mostem. Dziś miał podpisaną umowę na okres próbny jako pomocnik techniczny w hurtowni materiałów budowlanych. Prosta praca, ale uczciwa, stabilna, realna. Serce waliło mu w piersi, jakby miał stanąć do meczu życia, a w pewnym sensie właśnie tak było. W środku przywitał go kierownik zmiany, pan Marek, mężczyzna po 50, bez zbędnych słów, ale z ludzkim podejściem. Pokazał mu obowiązki, sprzęt, plan dnia. Adam uważnie słuchał, notując wszystko w głowie. Czuł się, jakby pierwszy raz od lat znów był częścią czegoś, jakby znów istniał w strukturze, gdzie ktoś liczy na jego obecność. W ciągu pierwszych godzin nie było łatwo. Plecy bolały, dłonie drżały od zimna, a stare przyzwyczajenia bezdomnego życia wciąż gdzieś próbowały wracać, jak odruchy, które trudno wyplenić. Ale mimo zmęczenia nie pozwolił sobie na przerwę. Wiedział, że tu nie chodzi tylko o zarobek. Tu chodziło o odzyskanie siebie. Po pracy usiadł na ławce obok budynku. Wyciągnął termos, który jeszcze był ciepły, i spojrzał przed siebie. Nie było fanfar, nie było gratulacji. Ale była jedna rzecz, której brakowało mu przez lata. Wewnętrzna cisza bez wstydu. Tego samego wieczoru Wojciech przyjechał do niego. Wysiadł z auta w dresie, jak zawsze, bez wielkiej otoczki. Usiedli razem na schodkach przed ośrodkiem, jak wtedy, gdy się spotkali pierwszy raz po latach. I jak było? Zapytał z uśmiechem. Adam pokiwał głową. Trudno, ale dobrze. Czujesz się inaczej? Czuję, że mam prawo istnieć, że znowu jestem człowiekiem. Wojciech patrzył na niego w milczeniu. W jego oczach była duma. Nie ta powierzchowna, pokazowa, głęboka, prawdziwa. Duma z człowieka, który nie poddał się, mimo że miał 1000 powodów, by to zrobić. Wiesz, Wojtek, powiedział Adam cicho, Ja przez długi czas myślałem, że moje życie już się skończyło. Ale dziś, po tych kilku godzinach pracy, zrozumiałem coś innego. To nie koniec. To dopiero druga połowa. A czasem druga połowa bywa ważniejsza niż pierwsza. Jak w meczu, odpowiedział Szczęsny, uśmiechając się. Zawsze najwięcej dzieje się po przerwie. Obaj zaśmiali się cicho, jak za starych czasów. Dzięki ci, Wojtek, za wszystko. Nie dziękuj. Ty sam zrobiłeś największy krok. Ja tylko przypomniałem ci, że masz do tego prawo. Adam spojrzał w niebo, które zaczęło się powoli zabarwiać ciepłym różem zmierzchu. W tej chwili nie był już tym samym człowiekiem. Nie dlatego, że miał pracę, ciepły posiłek czy dach nad głową, ale dlatego, że odzyskał coś znacznie cenniejszego: godność, nadzieję i sens. I w tym właśnie kryje się prawdziwa pomoc. Nie w tym, co się daje, ale w tym, co się odbudowuje. Czasem spotykamy ludzi z przeszłości, którzy przypominają nam, kim byliśmy. A czasem to my stajemy się dla nich lustrem, w którym mogą znów zobaczyć siebie. Nie tych przegranych, zagubionych, ale tych, którzy wciąż mają szansę na nowy początek. Czasem największy gest to ten, którego nikt nie widzi. Taki, który nie wymaga rozgłosu, ale serca. Wojciech nie tylko pomógł Adamowi wrócić do życia, przypomniał nam wszystkim, że nikt nie powinien być pozostawiony samemu sobie. A teraz pytanie do was, czy ty też wierzycie, że każdy zasługuje na drugą szansę, nawet jeśli dawno ją przegrał? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Wasze zdanie ma znaczenie. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i podziel się filmem z innymi. Może dzięki temu ktoś również zdecyduje się pomóc. Szczęsny, trzecia druga szansa, trzecia historia prawdziwa, trzecia empatia, trzecia przyjaźń. Życie pisze scenariusze, trzecia motywacja, trzecia bezdomność.